Siemano. Ja witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku The Foresta. No, gdybym był u siebie w domu w Warszawie, to by nie było tak. Nie, mm, byście oglądali teraz Subnautikę. W którym miejscu? Niedaleko od plaży. Najważniejsze, że nie jest daleko od plaży, my friend. I pokaż mi, jak tutaj sprawa wygląda. Mm. Myślę, że możemy się osiedlić tutaj, właśnie w, w tym miejscu, bo tutaj jest bardzo dużo drzewek i będziemy mieli bardzo dobre miejsce strategiczne, ze względu na to, że jak nas kanibale będą atakować, mówię specjalnie tak. A co to? Bo jak nas kanibale będą atakować, no to będziemy mieli bardzo dobre miejsce strategicznie. A najważniejsze, że mam latarkę, to ja się już... To jest jedna z ważniejszych rzeczy. Tu i bardzo was przepraszam, że jakiekolwiek w tle słyszycie takie ćwierkania ptaszków, bo jestem u babci, tak jak już wam mówiłem, jestem u babci i tutaj w pokoju nie da się wytrzymać bez otwartego okna. Po prostu duchota jak nie wiem co i przynajmniej teraz nic nie jeździ. Najgorzej jest tutaj z szukaniem kamieni wszystkich. Mhm.
No i gdzieś tutaj bym się chciał osiedlić, bo z daleka nie ma żadnej tej osady kanibali, którzy bardzo lubią mnie wkurzać. Więc rozpoczynamy budowę. Dzisiaj nagrywam dla was taki, taki króciutki odcineczek, bo za dwa dni wychodzi nowy update, no to dzisiaj coś zrobimy. Bo nie wiem jak teraz. Kiedyś tak było, że co update usuwali ci twoje postępy. Dobrze, tutaj sobie weźmiemy to. Czy nie, nie, no chyba ci coś główkę boli, kolego. Weźmiemy tak, sobie zrobimy. Zrobimy sobie taką kabinkę. O, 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 lagi? Lagi, ja nienawidzę lagów. A od komputera swojego wymagam. No. Mam nadzieję, że ten program, który nagrywam, nie, nie będzie mi zniżał klatek wszystkich. Bo zmieniłem program. Mhm, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobrze, mamy, potrzebujemy jeszcze... Szop! Kurde, szop uciekł. Ale to jest pełno szopów! To jest pełno szopów, królików. Okej. Lecimy. Znaczy ten... Tniemy drzewo. Zrobimy saneczki też. Przyznacie, ładna nawet grafika. Wejdę sobie do wody, się umyję. Gdzie? Mhm. No tutaj poleciało. A, to patyki z tego drzewa były. Świetnie. To sobie zrobimy jeszcze na sticky. Nie, to zamknij. I kasa. O, fajna, fajna zabawa.
Nie to, tak, się przyzwyczaiłem ku. Ej, no dlaczego nie mogę do tego włożyć sticków? Nie ma jeszcze kanibali, nie ma. Nie przeszli, nie przeszli na parapetówkę. Co z tego, że nie mam jeszcze zrobionej chaty nawet. No, psuj to drzewo. Już siły nie masz nawet. Nie w tą! Biegniemy, biegniemy fast, fast, fast and furious. A do tego storage'a nie da się nic włożyć. Nie działa, głupie, zbugowane. Nie gram w tą grę. Hehe. Storage, custom building. I sam mówię na to te... Mówił na to sanki. To są sanki, ja też na to będę mówił sanki. Ale gdzie one są? Przyszedł tutaj! Nie wierzę w ciebie! Nie wierzę w ciebie, że mi tutaj przyszedłeś. Psuć mi życie. Przyszliście, my friendy. Ale komputer... Właśnie teraz mam dwadzieścia pięć F P S-ów. Nie, nie mogę, nie będę ciebie pokazywał, bo mi da zaraz plus osiemnaście. No, tacy, tacy dobrzy jesteście, tacy dobrzy. No, ty, ty, synek! Nie, nie patrz się na niego, mi da plus osiemnaście. Dzikie to jest. O, padłem. Aha, aha. Nie wierzę w tę grę. Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie, chcę tutaj być. Ciągną mnie gdzieś. Czekajcie, helta muszę wziąć. Tego lightera się nie używa.
Flaki wyplute. Ta gra jest głupia. Nie polecam tej gry dwa na dziesięć. Jak Wojtek sobie ją kupi, to we dwójkę nagramy. Aż tak daleko porozsypywały się te półeczki, znaczy... Mm, jak się one nazywają? Nie półeczki, tylko bagaże. Czekajcie, to i tutaj... Przepraszam was za to chwilowe cięcie. Specyfikację pełną będziecie mieli za niedługo na YouTubie, znaczy tam w opisie, oraz będziecie mieli, moi drodzy, na, znaczy wy na Twitchu, wy na Twitchu, tak, na, na wy Twitchu. No, znowu pokrwawione ręce. No, to tak się potrwa. Raz się tutaj osiedliłem, to oni... Nie, to nie tutaj było. Potem pokażę wam szybciutko, gdzie to było. Ładne tutaj są tereny bardzo. Ja się osiedliłem kiedyś w takiej dziurze. Znaczy, była taka dziura i tam nie dało się wejść. I było wokół niej miejsce. No to się osiedliłem w tym miejscu. Yy, idę spać. Patrzę. A tutaj kanibale tańcują. No, dobra, ludziska, dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć!